Cześć! Przed nami druga połowa boksa z Guilds of Ravnica. Zaczynamy. Boostery wydostały się już na wolność. Zobaczymy, co fajnego uda nam się dzisiaj upolować. Nie będziemy przedłużać. Za bardzo nie będziemy dzisiaj rozkładać na paczki do mm, Sealed Decka, ponieważ jeszcze mi z poprzedniego boksa zostały, także nie będziemy znowu trzymać też niepotrzebnie, żeby nie przedłużać później i szybciej wykorzystać karty do innych projektów. Ok. Zapomniałem, że pomijamy szybko. Właśnie. Uncommon, znaczy ten common pomijamy i zaczynamy się przy uncommonach. Beacon Bolt. Eee, Circuitous Route Road. Geared for Battle. I Etrata the Silencer. W sumie to liczyłem, że to będzie ech, droższe, ale się przeliczyłem. Czyli automatycznie na bok do strzelenia. Boros Guildgate. O, gate'a foliowanego. W sumie lepiej tutaj niż w jakimś Modern Masters, bo bym wtedy już chyba uff, dostał szału. A tutaj zdarza się. <laughs> Ciach. Demon Informant. Blade Instructor. Severed Strands. Hitch Glow. Recluse. A, no, dawaj. Dark Current. Dobra, dobra. I tak mieliśmy się nie zajmować commonami. Guild Summit. Legion Guildmage. Goblin Cratermaker.
I jest! Ral Izzet Viceroy. Okej. Okej. Ostatnio chyba trafiliśmy do niego. Do niego? Do niego trafiliśmy, tak. Trafiliśmy do niego emblema. To spoko. To to się chwali. Spoko, luzik. Oby tak dalej. Guildgate. No, w końcu to jakiś porządniejszy mythic. Nadal poszukujemy Feniksa, najchętniej w wersji foliowanej, ale pewnie się przeliczymy, próbując go namierzyć. Ciach. O, Conclave Chevalier. Selective Snare. A to ostrości to inaczej. Electrostatic Field. I... Izoni Thousand Eye. Hmm. I znowu się przeliczyliśmy. Dobra. Czyli tego już na boczek możemy. Srebrny Guildgate i Bird Illusion. Zobaczymy, czy dzisiaj nam się uda tego Feniksa zdobyć. Feniksu. Chociaż tam już w tamtym... O ja, w tamtej części już było tyle tych mytików, że będzie słabo. Coś mi się zdaje. W Stop Statue. Sprouting Renewal. Czyli to na tych landach, tak? Sweetblade Vindicator. Nie o to nam chodziło. Naprawdę nie o to. I tak mieliśmy się bawić. Guildgate i Token Soldiera. Kaszanka totalna.
Słabizna naprawdę. E, po któryś Vine. Pip, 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 pip. O, o, się rozpędziłem. Czy to jest... No. Pip. Pip. No, karty świeżo wyjęte z boostera, już uszkodzone. No jest tragedia. Dobra, Wake Web. Hazda Marshall. Czy rozumiem, to był jakiś Guildgate czy coś, ale już uncommony. Naprawdę, nie starałem się, chłopaki. Może to nie jest rarka żadna ważna, bo bym się pociął chyba. Undercity Necrolisk. Bip. I Narcomoeba. Mam nadzieję, że przeczytaliście, bo to już raczej się nie pojawi na ekranie, bo Guildgate i Token Soldiera. Kapciąg, to już jest szósty booster. Dobra, będziemy mieli już jedną trzecią dzisiejszego filmiku z nami. Murmuring Mystic. Bim. Ok. Growthspore Shaman. Ok. City Watch Sphinx. I naszym elementem będzie Chamber Sentry. Chamber Sentry. Chamber. Dobra, mam nadzieję, że przeczytany. Guildgate i Elf Knight. Auć, ale żem przygrzebał. A moja ręka. Kupujecie mi rękę. Dobra. Fire Urchin. House Guildmage. E, Sunhouse Stalwart. House Marshal. House Marshal. I Runaway Steamkin. E, e. E, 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 e. Dimir Guildgate. Elf Knight. Aha. Dobra, bateria może mi paść. Jeszcze jednego może zdążymy zrobić, a później muszę szybko baterię podmienić. Żyćko.
Nie zwróciłem uwagi przy włączaniu nagrywania, jaki jest stan baterii i teraz niestety będziemy przez to cierpieć. Dobra. True Fire Captain. A nie chcę ryzykować, że nam padnie w środku boostera gdzieś na przykład teraz. Cloud Swarm. Albo może zaryzykujemy Plague Crafter. No nie, lepiej nie. Dobra, to jest ostatni. Dream Eater. Kolejny mythic. Gdyby nie to, że nam się trafią takie słabe, czy w ogóle ogólnie tutaj to... Dobra, Andrzejku, nie denerwuj się. No to mamy Nightmare Sphinx. Mhm. cztery, trzy za sześć z flashem, flyingiem, bla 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 bla. Dobra. Niestety muszę go rzucić znowu na tą kubkę takich nic nie wartych. Bo powiem wam w tajemnicy, że on jest naprawdę <clears throat> warty. Dobra, zrobię Guildgate i token Insekta. A niestety muszę zrobić krótką przerwę. Wracamy po wymianie baterii. No i dobra, jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że długo mnie nie było, nie musieliście czekać za długo. Taki żarcik montażysty. Dobra. Kolejny booster. Sworn Companions. I jesteśmy. Natural Predator. Sinister Sabotage. Rock Charger. I Ionize. Czyli nadal słabo. Bo z Guildgate. Kur... Pip. Drugi foliowany Guildgate w boksie. Chyba drugi. Dobra. Już nie mieli czego foliować. Jakiegoś tego landa rarowego Wydali foliowanego. To nie. Ech, Collar the Culprit. Co ja zresztą gadam? Mamy Flight of Equinox. Ultron Assassin. Goblin Banneret. I czerwony. Czyżby był nasz Feniks? Jasne. Ech, Response Resurgence. Czyli to by było na tyle, co się nacieszyliśmy. Dimir Guildgate. I token goblina. Dobrze, dobrze. Goblinki, wpadajcie. Fajnie, że się pojawiają te tokeny. Bo goblinów zawsze brakuje. Jak na złość. Dobra. Barrier of Bones. Urban Utopia. Przerzucimy kawałek dalej, przewiniemy. Burrow Stranger. Might of the Masses. Inspiring Unicorn. Ashur Assemble. Serio? Ale serio? I Z Guildgate. I Elf Knight. Z Vigilance'em. Dajcie jakieś fajne rary. Erosion Beater. Pip, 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 pip. O, Lava Coil był pierwszym uncommonem. Eee, Dimir Spybark. Okej, Battle Giant i zielony. Bounty of Might. Nie o to chodziło. Ale to ci. O, jest folia. Jest folia. Plague Crafter. Drugi uncommon. I przejeżdżający samochód. Albo motor. Motocykl. Bam, bam, bam. I insekt. Jak na złość. I weź tutaj nagrywaj, korzystając z dnia słonecznego. Toż to tylko w nocy powinno być nagrywane.
Ciach. Command of the Storm. Beacon Board. Creeping Chill. Inspiring Unicorn. I Pelt Collector. Jedyne co na pocieszenie to to, że mam kolejnego elfa do kolekcji. Selesnya Guildgate. I o, token Goblina. Spoko. Może być. Dobra. Capture Sphere. Justice Strike. Mhm. Lava Coil. Undercity Necrolisk. I Deafening Clarion. Trzy głębokie wdechy. Staramy się nie tracić opanowania nad sobą. I przechodzimy do kolejnego boostera. Luminous Bonds. Może komony będą droższe. Conclave Chevalier. Chemisters Insight. Sprouting Renewal. Response and Resurgence. Nawet już nie sprawdzam, bo już znam wynik. Angel Flying Vigilance. Deadly Visit. League Guildmage. Conclave Guildmage. O! Same Guildmage. Electrostatic Field i Vivid Revival. Mhm.
Mm. Hmm. Nie, nie będę komentował. Mage i Elf Knight. Przed nami dwa ostatnie boostery. No to powiem wam jedną rzecz. Jeżeli w tych dwóch boosterach nie pojawi się Arclight Phoenix, to pierwsza połowa boksa była dużo lepsza. Bo cokolwiek innego się pojawi teraz, to raczej już będzie słabe. Za słabe, żeby nadgonić tą pierwszą połowę boksa. Kraul Harpooner, Geared for Battle, District Guide i Hatchery Spider. Nie jest to Phoenix. Czyli do pipla. Whisper Agent. I ostatni booster. Ostatni booster. A w nim będziemy mieli tak. Dark Current. Dobra, dobra. Disinformation Campaign. Pium. Pierwszy uncommon. Discover this Pearl. Necrotic Wound. Ok. I ostatnim rarem nie będzie nasz Feniks. Czyli dupa. Dawn of Hope. Dupa of dupa. Jeżeli chodzi o wartość tej karty. Życie. Życie. Dobra. Jedyna karta w tej połowie boksa, która była cokolwiek warta, tak prawdę mówiąc. Nie będę komentował, bo tu już komentarz zbędny. Dobra. Nie przedłużam. Idę sobie popłakać i żegnam się z wami, zapraszając na następne produkcje. Póki co, trzymajcie się. Cześć.